Hej, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Teraz przychodzę do Was z kolejną częścią filmu na temat moich paletek. I tak jak mówiłam Wam w poprzedniej części, w której pokazałam Wam całą kolekcję moich paletek, to właśnie w tej części chcę się skupić typowo na paletkach Makeup Revolution. I o tych paletkach chciałabym troszeczkę więcej tu słów powiedzieć. Chciałabym Wam pokazać moją ulubioną paletkę i która paletka dla kogo się nadaje, dla kogo się sprawdzi, więc zaczniemy może od paletki, która była moją pierwszą z dwóch paletek. Jest to bardzo różowa, słodziakowa paletka. Z tyłu będę Wam pokazywać, jak się te paletki nazywają. I ta paletka, oczywiście każda z tych paletek ma 16 cieni i ona ma bardzo dużo połyskujących cieni, takich bardzo, bardzo metalicznych, bardzo takie troszeczkę perły w sobie. Jest to paletka zdecydowanie dla osób, które lubią takie bardzo rozświetlone makijaże, bardzo jasne i z dodatkiem różu. To ta paletka się zdecydowanie dla takich osób sprawdzi. Ja bym widziała też w takich kolorach, nie wiem, takie <laughs> ciotki, nie wiem jak to nazwać, w sensie w takich makijażach kiedyś, kilka lat temu właśnie były takie połyskujące, więc ta paletka zdecydowanie się sprawdzi też dla osób troszeczkę starszych od Was, dla Waszych cioć, babci, no nie wiem. Tak myślę, że ta paletka nie jest tylko dla osób młodych, ale też dla dojrzałych kobiet się sprawdzi. Mimo tego różu to naprawdę te połyskujące perełki naprawdę spodobają się nie tylko osobom młodym. Więc to jest pierwsza paletka. I kolejna paletka, która jest też moją jedną z pierwszych paletek, jest to typowo brązowa czekolada. Tutaj macie jej nazwę. I ta paletka bardzo kojarzy mi się właśnie z odcieniami właśnie dla jakiejś <laughs> cioci, dla babci, dla troszeczkę starszych osób ode mnie. Znaczy, podobają mi się te odcienie, nie powiem, że nie, ale to jest takie bardzo klasyczne są brązy i te bardzo dziwnie brązowe cienie, na przykład o te tutaj, takie bardzo dziwne pomieszane brązy z zielenią, to niekoniecznie jest mój faworyt i ja w takich odcieniach właśnie zdecydowanie Bardziej wolę osoby ciut starsze ode mnie i no myślę, że spodoba się ta paletka i osobom, które lubią brązy i właśnie no wszystkim. Ja bym taką paletkę na pewno kupiła jako prezent na przykład dla babci, która się maluje, albo dla jakiejś cioci. Myślę, żeby im się spodobało, więc tak. Ta paletka jest taka klasyczna, ale ma coś w sobie takiego, że podobać się może różnym osobom w różnym przedziale wieku. Kolejna paletka taka jednokolorowa, jest to paletka całkiem nowa w mojej kosmetyczce. Jest to taka brzoskwiniowa paletka i ta paletka nie była jeszcze przeze mnie testowana, ale mamy tutaj bardzo dużo brzoskwinek, tutaj takie dwa piękne kolory, bardzo dużo zieleni i też takich właśnie bardzo połyskujących, połyskująco brokatowych nawet bym powiedziała cieni. Więc tak, ta paletka sprawdzi się idealnie dla osób, które lubią eksperymentować z makijażem, które lubią ciężkie dosyć oko, bo mimo tego, że ta paletka ma też kilka jasnych odcieni, ale mimo wszystko sprawdzi się idealnie dla osób takie na wieczorowe makijaże, powiedziałabym, z tym. No może z tym tutaj można też wykombinować coś dziennego, ale tak przeważa no tutaj taki ciemny połysk, więc sprawdzi się na pewno lepiej do makijaży wieczorowych niż dziennych. Kolejna paletka, którą posiadam, to jest jej nazwa, makaronikowa paletka, tak jak sama nazwa wskazuje. Mamy tutaj piękny niebieski kolor, taki baby blue. I tutaj mamy już typowo paletkę dla odważnych, dla osób, które nie boją się zieleni, jakichś takich niebieskich kolorów na oku. Niedużo osób lubi takie właśnie odcienie. Jest to paletka zdecydowanie dla osób, które lubią zielenie, lubią niebieski i lubią szaleć. Lubią mieć różny makijaż oka, bo tą paletką bardzo ciężko jest wykonać makijaż dzienny. Wręcz jest to praktycznie niemożliwe, chyba że użyjemy jednego bądź dwóch kolorów do tego makijażu, bo ta paletka jest naprawdę inna. Inna niż wszystkie i jednocześnie ma coś w sobie, że zachęca do jej zakupu i naprawdę można nią bardzo szalone makijaże wykombinować, więc polecam, polecam. I teraz kolejna paletka, taka już z różowym. Tutaj mamy jej nazwę.
I ta paletka jest naprawdę słodka. Jest pięknie różowa. Ma też tutaj nudziaki. Więc to jest taka paletka, powiedziałabym, i dla młodej dziewczyny, która chce tak się pomalować, poeksperymentować, bo pięknie wygląda ta paletka, idealnie sprawdzi się na prezent. To też super się nada dla osób, które właśnie lubią bardzo różowy fiolet i chcą poeksperymentować, bo ta paletka, tak jak tamta poprzednia, też nie jest zwykłą paletką, nie jest to taki codzienny, typowy makijaż. Jest troszeczkę inna, więc no można wykonać nią dzienny makijaż, ale z reguły widzę, że jest przeznaczona do makijażu takiego troszeczkę wieczorowego, bardziej szalonego, o tak. Więc też na prezent super paletka i ja Wam polecam. Kolejna paletka, którą ja uwielbiam też, jest to paletka ta fioletowa, czekoladka. I w tej paletce mamy bardzo dużo ciemnych kolorów, bardzo dużo fioletu. I tą paletką przede wszystkim możemy wykonać takie właśnie ciężkie, ciemne makijaże wieczorowe. No oczywiście dzienne też się da, ale no taki bardzo ciężki makijaż wykonać tą paletką można naprawdę rewelacyjnie. I ta paletka na pewno spodoba się osobom, które lubią fiolety, lubią takie kolory, lubią takie odcienie, bo wiadomo, że nie wszyscy przepadają za takimi kolorami i każdy lubi coś innego, ale myślę, że dla osób, które uwielbiają fiolety, po prostu będą zakochane w tamtej paletce. I kolejna paletka jest to taka miętowa, nie wiem, czy to ostrzy dobrze, miętowa paletka i tutaj mamy już zdecydowanie bardzo dużo kolorów, które można wykonać na co dzień, z takim akcentem zieleni i z bardzo odważnymi kilkoma kolorami, bo nie wszyscy skuszą się na te kolory. Tutaj zdecydowanie jest ta paletka super dla osób, które lubią i dzienne makijaże, i jak szaleć, to z taką zielenią, z takim bardzo ciemnym kolorem, więc no powiem Wam szczerze, że ta paletka jest bardzo ładna, ale wiem, że nie jest tak dla wszystkich, nie każdemu się spodoba, więc dla osób, które lubią zielenie, które też lubią szaleć z makijażem, lubią taki po prostu inny makijaż, nie tylko jakiś nudziak na całą powiekę, tylko właśnie coś innego. Więc teraz kolejna paletka, coś mi tutaj swędzi. Kolejna paletka jest to czekoladka pomarańczowa. Oliwcia, nie podchodź tutaj do mamusi. Pięknie jesteś pomalowana. Co chcesz? Co chcesz pić? <laughs> Mam tutaj wodę dla Olinki. Dobrze, masz, idź, myszko. Idź tam dalej, dobra? I masz, zakręcisz to.
Wie, że ma nic nie mówić, ale na migi. <laughs> Dobra, paletka taka czekoladka pomarańczowa. I tutaj mamy bardzo dużo ładnych pomarańczy, cegiełki, bardzo ładne nudziaki. I jest to taka paletka bardziej, powiedziałabym, na co dzień, ale też piękne pomarańczowe makijaże, ciężkie wieczorowe można nią wykonać, więc no ta paletka już zdecydowanie bardziej dzienne, ale i wieczorowe, więc nie wiem, jak Wy sądzicie. To jest moje zdanie, więc jeżeli ktoś uważa inaczej, no to ja się z tym nie będę kłócić. Każdy ma prawo mieć swoją opinię na temat tych paletek. Po prostu moim zdaniem tak właśnie jest, że te paletki jedna wygląda bardziej na wieczorową, druga na dzienną dla różnych osób, więc no, kto jakie ma zdanie. I tu mam kolejną nową paletkę, na którą bardzo długo polowałam. <laughs> I w końcu ją mam. I to jest piękna paletka z brązami. Pod kolor mojej nawet mojego dresu. Nie mogę jej teraz otworzyć. Coś się tutaj popsuło? Ojej, oj, co tu się stało? Nie chcę jej zepsuć. O, udało się. Ma piękne brązy, piękne fiolety. Takie cegiełkowe kolorki. Naprawdę piękna jest ta paletka. Ja jestem w niej zakochana. I no, jedna z moich ulubieńców. Kolejna paletka jest to nudziakowa paletka. I ta paletka, powiem Wam, że jest dla każdego, dla każdej osoby, na co dzień, dla wszystkich, po prostu dla wszystkich. Mamy tu piękne kolory na co dzień i też tą paletką można wykonać cięższy makijaż i taki troszeczkę ciemniejszy, ale przede wszystkim piękne, dzienne kolory. Po prostu rewelacyjna ta paletka jest i ja naprawdę jestem w niej też zakochana i po prostu jest przecudowna. Na sam koniec myślę, że zrobimy tak, że powiem Wam, które trzy paletki bym wybrała, gdybym musiała zrezygnować ze wszystkich moich paletek i z którymi bym została. Myślę, że to jest takie bardzo w porządku rozwiązanie, bo nie wiem, jak mam wyróżnić jedną, chociaż wiem, która jest moja ulubiona, ale chciałabym wyróżnić na pewno trzy, więc zaraz Wam wszystko opowiem. Kolejna paletka jest to galaktyczna paletka i ta paletka zdecydowanie jest szalona, szalona na prezent dla osób, które lubią szaleć. Sam jej wygląd jest rewelacyjny, wygląda inaczej niż wszystkie paletki. Ma bardzo dużo fioletu, niebieskiego, różu, więc no taka bardzo piękna. Powiem Wam szczerze, że na pewno ciężkie są tutaj kolory, bardzo dużo połyskujących i bardzo takich ziemisto brązowych kolorów, więc no ciężkie.
Moment. Ok, do Was wracam po krótkiej przerwie. Oliwka mi hałasuje, więc no muszę się streszczać. Kolejna paletka właśnie, którą Wam przed chwilą pokazałam, jest to właśnie ta Galactic. Tak jak mówiłam, ta paletka jest zdecydowanie dla osób odważnych, które lubią eksperymenty z makijażem, które lubią ciężkie kolory. Kolejna paletka jest to 24-karatowe złoto. I tutaj mamy bardzo ładne brązy, bardzo ładne też nudziaki, bardzo ładne, połyskujące złote kolory, bardzo ciepłe odcienie, więc dla takich osób, które bardzo lubią ciepłe makijaże z troszeczkę połyskującym cieniem, będzie ta paletka idealna. I kolejna paletka jest to Chocolate Elixir. I ta paletka <laughs> jest zdecydowanie paletką matową. Ma tutaj dwa połyskujące cienie i nic więcej. Więc dla osób, które nie lubią połyskujących cieni, lubią maty, lubią takie ceglane kolory, lubią bordo, będzie to idealna paletka. Bo tutaj połyskujących cieni znajdziemy tylko dwa. I to są dwa idealne kolory, żeby nałożyć w kąciku i to tyle, więc dla osób, które nie lubią połyskujących odcieni, to jest właśnie taka matowa. Nawet sam wygląd jej jest matowy, więc tak. I kolejna paletka, ostatnia już, jest to Chocolate Rose Gold i tutaj mamy bardzo dużo foliowych, różowych cieni, bardzo ładne kolory i bardzo dużo różu. Dla osób, które lubią eksperymentować z makijażem, są odważne też w makijażu, które lubią takie właśnie foliowe cienie na powiekach. Będzie ta paletka idealna. No dobra, Oliwka mi tutaj hałasuje cały czas w tle, więc ja już kończę ten filmik, ale <laughs> tak jak się przed chwilą umówiłyśmy, teraz pokażę Wam paletkę, która jest moją ulubioną. I pokażę Wam tak naprawdę trzy paletki, bez których nie wyobrażam sobie <laughs> życia moich paletek w mojej toaletce i z których jestem najbardziej zadowolona, które są moje ulubione paletki i jakbym miała zrezygnować ze wszystkich moich paletek, to które trzy bym wybrała. Na pewno na pierwszym miejscu jest to Chocolate Rose Gold.
Jak możecie zauważyć, ta paletka ma naprawdę bardzo dużo w sobie takiego fioletu, różu, takiej śliwki, bordo, ale ja bardzo lubię te kolory, więc ta paletka aktualnie jest moją ulubioną. Ma piękne, połyskujące cienie. To jest mój ulubiony w ogóle kolor, taki rose gold właśnie. Po prostu na chwilę obecną jest to moja ulubiona paletka i jestem w niej zakochana. <laughs> Druga paletka, którą miałabym do wyboru, byłaby to paletka taka dziennych makijaży, właśnie ta nudziakowa, całkiem nowość w mojej paletce. Oliwka mi tam coś... Oliwciu, uspokój się, tak? I to są właśnie te kolorki nudziakowe, bardzo ładne, bardzo takie no, spokojne na co dzień, do codziennego makijażu, więc tą paletką bym wykonywała makijaże dzienne, poprzednią wieczorowe. I ostatnia paletka, którą bym wybrała, jest to paletka ta druga, też moja nowość. Zdecydowanie bardzo mi się te kolory podobają i ta paletka jest połączeniem wieczorowych makijaży z dziennymi, więc to by była trzecia paletka, którą wybrałam. Czyli z tymi trzema mogłabym zostać, no aczkolwiek nikt mi na razie nie każe wyrzucać wszystkich pozostałych moich paletek, więc to są na razie trzy miejsca numer 1, a reszta to są naprawdę bardzo ładne kolory, ale dla różnych osób w różnym przedziale wiekowym. Tak naprawdę każdy może się malować tymi paletkami, zależy komu co bardziej się podoba. Opinia o tych paletkach była moją opinią, więc jeżeli Wy uważacie inaczej, no to ja się oczywiście z tym zgadzam. Każdy ma prawo mieć swoją opinię na temat różnych rzeczy, na temat paletek, więc dajcie mi znać, która paletka z tych paletek jest Waszą ulubioną. Moje zdecydowanie te trzy w tej kolejności, które Wam pokazałam, więc tak. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, koniecznie zostawcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Pa!